To wiadomo od razu, czyje to dziecko.
Nie ma wątpliwości. Co budujesz, Michał? Co to będzie?
Domek.
Domek?
Nie?
Albo może pociąg? Jeden obok drugiego będzie. Już się trzyma?
Bo ciociu,
Tak?
a wy już taki malutki, nie może takie rzeczy robić?
Nie może, bo to jest dla niego niebezpieczne. A ty już jesteś duży.
I nodę?
I możesz. Tylko trzeba zawsze zapytać mamusi, tak?
To. Oj.
Michał, a może połączysz to razem, żeby był dłuższy pociąg? Nie, to nie jest do pociągu. To mogłaby być lokomotywa, jest duża. Oj! O, o.
O, co stało się?
Chyba można tylko jedną śrubą go przykręcać, a drugą trzeba tym ręcznym śrubokrętem, co wcześniej kręciłeś. Tak? Tylko tą z przodu przykręć śrubę. Tą jedną śrubę zostaw, dobrze?
Mamo, czy możesz troszeczkę pomóc Michałowi z tym jednym, bo tutaj to będzie lokomotywa, ale ona troszeczkę tam jest ją trudno wkręcić, bo już ciocia wcześniej patrzyła.
Tak? Tak?
Jakbyś mogła troszkę pomóc Michałkowi, bo tam jest tak za mała dziura troszkę
Pokaż, synku. Będzie lokomotywa.
i trzeba ją tak pod spodem tą śrubę wkręcić.
Co robisz?
Oj.
O, spadło ci. To trzeba od środka włożyć tą śrubę.
Mhm.
Co robisz?
Mama robi krzesła, a ty robisz pociąg.
Dlaczego ma zielony?
Michałku, ta śruba to będzie najlepiej, wiesz gdzie? Tutaj.
I tylko jedną śrubą przykręć.
Tu. Tu, wystarczy.
Już? Już? Już?
Już. Mhm.
Już?
Już. I jeszcze, jeszcze ci został jeden wagon.
I dobrze?
Już zostaw. Jeszcze ci został jeden wagon tam z boku.
Oj, ostrożnie.
Mamo, czy możesz podać? Bo spadło daleko.
Uuu.
Musisz, Michał, uważać.
Musisz uważać, zobacz, tu jest napisane, że to jest tylko dla dużych chłopaków. To trzeba ostrożnie, co?
Bo jak spadnie, to się popsuje. Mamo, tam Michał chciałby jednak tą drugą śrubę przykręcić.
Tak?
Jakbyś pomogła ręcznym śrubokrętem, to to... Oj, mamo, proszę pomóc.
Pokaż, co się stało.
Żeby były dwie śruby.
Hmm.
I ręcznym śrubok...
Zobacz.
No widzę. <laughs>
Ja mocno trzymam się.
No. I tam na komodzie jest ręczny śrubokręt i można dokręcić.
Co?
Mhm.
Trzeba tak mocno wcisnąć. I wtedy będzie przykręcone i będzie już dobrze.
Czekaj, mama tu trochę wciśnie. Okej. Czekaj, mogę trochę ja? Mogę trochę ja? Mogę troszkę ja? Synek. No.
U.
No, musisz wyjąć to już. Wyjmij już.
U.
O! Teraz jest dobrze. I tu. Teraz jest dobrze, już więcej nie rób, bo się zepsuje. Nie, bo tam już za duża dziura będzie. Tak jest okej.
Jeszcze masz ostatni wagon z tyłu, bo to lokomotywa z przodu była. Ten, ten do tyłu przełóż ten wagon.
Dada!
Pięknie, wspaniały pociąg.
Ale tadam! Brawo!
No, popatrz się tutaj, Michałku, i uśmiechnij się ładnie.
Psik. A, jeszcze jakaś poprawka będzie, tak?
Albo jeszcze tutaj został taki, nie wiem, semafor chyba.
Drezyna.
Drezyna.
Nie, bo ja nie mogę sięgnąć tam końca.
Ale no musisz poczekać, bo jeszcze tutaj...
Oczy.
Michał, czy możesz popatrzeć i tutaj ładnie uśmiechnąć? Proszę.
Michał. Ciocia cię woła.
I proszę, tadam, robimy tadam. Michał?
Gotowe? Tadam? Nie, on jeszcze będzie tu naprawiał. To jest za mało jeszcze naprawione.
No już, Michał, Michał.
Tam co to jest?
Michał, nie przesa- nie przesadzaj.
No, no, dobra, już tadam poproszę. Michał, poproszę tadam.
Dodam!